Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj na kanapę zaprosiłem osobę, z którą z wielką pasją już wiele lat temu współtworzyliśmy kwartalnik Twój Dom. Kwartalnik Twój Dom wyglądał tak, a mój gość, zawsze uśmiechnięty, zawsze sympatyczny Agata Galanis, wygląda tak. Wygl- Witaj, Agatuniu.
Dziękuję bardzo, czarujący jak zwykle.
O, przesadzasz.
<laughs> No, znamy się wiele lat i tak naprawdę to spotkanie nasze było urocze i przerodziło się w fantastyczną przyjaźń i w wspólne hobby i pasje, jak na przykład nurkowanie, bo dzielimy to razem. No, poznaliśmy się lat temu ponad siedem osiem, prawda?
Oj, siedem, osiem, coś takiego, tak.
Także pamiętam, jak złożyliście mi propozycję współpracy z magazynem Twój Dom, który tak naprawdę dopiero co się otwierał. Także z, wspólnie jakby stworzyliśmy trzynaście okładek, jak to nazywaliśmy. Przygoda była fantastyczna, tak jak pamiętasz, sesje zdjęciowe.
Ja się, ja się z sentymentem zawsze, zawsze biorę sobie do ręki nasz stary magazyn i z sentymentem przeglądam sobie.
<laughs> Ja również.
Od razu przed oczami mam y, wszystkie nasze wyprawy na sesje zdjęciowe i, i poznawanie wspaniałych ludzi, prawda?
Tak, tak, bo to, było, to była urocza przygoda. Sam magazyn był bardzo ciepło przyjęty, także widać było, że ogromna potrzeba takiego właśnie żurnala była. Poza tym, no, oczywiście przygoda, no, fantastyczni ludzie, ciekawi, kolorowi, przepiękne ogrody, fantastyczne mieszkania, piękne domy. No i to wszystko się wiązało z jakąś taką naszą też przygodą, prawda? Można było się wyrwać gdzieś na, na dzień albo na, na dwa i jakby zobaczyć po prostu, jak ludzie żyją. I to poniekąd było poznawanie innego człowieka przez perspektywę domu. I to chyba właśnie najbardziej nas interesowało.
Zostałaś bardzo gorąco polecona przez wielu ludzi, jak żeśmy otwierali magazyn, y, dlatego że y, byłaś znaną dziennikarką, współpracowałaś już w Polsce z wieloma kolorowymi magazynami, takimi jak Twój Dom, Wysokie Obcasy, Weranda.
O, dziękuję.
Czy cały czas współpracujesz?
Twój styl, twój styl jest praktycznie, to było moje pierwsze spotkanie z takim dziennikarstwem, nazwałabym korespondencyjnym, dlatego że tutaj na samym początku był Nowy Dziennik, później Kurier Plus, z którym jestem związana do dzisiaj. No ale Twój styl to w zasadzie taki mój magazyn, któremu jestem ze strony takiej polskiej najbardziej wierna, bo jest to już osiemnaście lat. I różne rzeczy w tym twoim stylu jakby opisywałam, począwszy od korespondencji, tak jak każdy korespondent zagraniczny. Także były to jakieś takie zderzenia z Nowym Jorkiem, opowieści o różnych ciekawych kobietach, o, o ludziach. Był taki segment o co nowego w Nowym Jorku, to chyba przez trzy lata Tak się działo. No ale później zaczęły się te wywiady, które tak naprawdę stały się moją wielką pasją i szefowa w tamtym, tamtego okresu twojego stylu, Krystyna Kaszuba, z którą jakoś się tak bardzo też zakolegowałyśmy, ona powiedziała, że powinnam znaleźć sobie specjalizację. Dla niej to właśnie było robienie wywiadów.
No i tutaj pada pytanie, Agatko, kogo ty nie znasz?
No i
Chyba znasz wszystkich.
o, jeszcze bardzo dużo ludzi, także znam garstkę, ale którą sobie ogromnie cenię i były to spotkania też bardzo ciekawe, też związane z wyjazdami, albo po prostu wiele filmów też się robi na wschodnim wybrzeżu, także może były to jakieś wypady takie krótsze, ale muszę przyznać, że mam wiele fajnych wspomnień i anegdot i y, pamiątek tak samo różnych, takich nawet fizycznie danych, także no, no bardzo fajnych ileś lat.
No ale wspomnijmy, twoją specjalnością stały się wywiady i rozmowy z gwiazdami filmowymi.
Głównie tak, film, aktorzy, reżyserzy, y, muzyków było też sporo, polityków. Także bym powiedziała ludzi z takich z pierwszych stron gazet, którzy no, byli powiedzmy ciekawi dla polskiego czytelnika czy dla polskiego rynku. Także w większości to się wiązało z promocją filmu danego w Polsce czy z festiwalem filmowym, a większość wywiadów była robiona albo w Nowym Jorku, albo w Los Angeles, albo w Kanadzie, albo w Meksyku, ponieważ wiele filmów po prostu tam się kręci na bieżąco i ja wtedy po prostu jechałam na plan zdjęciowy tak zwany.
Wspaniała historia, którą mi opowiadałeś, z Hugh Grantem była, kiedy cię przywitał w hotelu.
Muszę przyznać tutaj ze skruchą, że ja nigdy nie przepadałam za Hugh Grantem. Nie wiem dlaczego, bo filmy jego są bardzo ciekawe i on jest w sumie ogromnie czarujący, jakoś nigdy nie, nie przekonał mnie do siebie do tego jednego poranka. Kiedy pojawiłam się o godzinie dziesiątej, poszłam do recepcji, pani mówi, tak, pan mister Grant czeka na panią tam w pokoju trzydzieści osiem, czy tam jakiś numer, już teraz nie pamiętam. Proszę bardzo wziąć windę, pojechać. Więc podjechałam, zastukałam, otworzył Hugh Grant. Widać było, że dopiero wyszedł spod prysznica, bo jeszcze był mokry i ręcznikiem był cały zawiązany. No trochę mnie to speszyło, przyznam, ale oczywiście twarz pokarzysty, idziemy dalej. Na co on mówi? Czy napije się pani drinka? A ja mówię, no wie pan, jest dopiero dziesiąta rano. A on na to, no cóż pani, w Londynie czwarta po południu. <laughs> Także lody prysły i było bardzo, bardzo uroczo. I tak jakoś no, odkryłam inną stronę Hugh Granta, bo jest i zabawny, i bardzo inteligentny, i dowcipny, i, i ciekawy, i interesujący. Także było to bardzo fajne spotkanie.
Może, może dlatego, że angielski humor jest taki dziwny i też nie tak łatwo się y, znaleźć w angielskim humorze.
Myślę, że na pewno. Myślę, że na pewno. No też takie ciekawe spotkanie było związane z, też z niespodzianką, było z Anthony Hopkins. Wywiad z nim robiłam w związku z filmem Hannibal.
I już na naszym ostatnim spotkaniu, już praktycznie już po naszym wywiadzie, on podszedł do mnie i podarował mi książkę. I mówi, to za nasze urocze spotkanie, dziękuję bardzo. Ja otwieram, a to jest książka po angielsku Joy of Cooking, czyli bardzo słynna ta radość gotowania. No i z dedykacją, z uściskami i sympatią Hannibal Lecter. <laughs> Mam tę książkę do dzisiaj, zawsze pokazuję znajomym, bo nikt mi nie chce uwierzyć, że ta historia naprawdę się zdarzyła. No mogłam przynieść dzisiaj, zapomniałam jakby.
A, nie ma problemu.
Także to było...
Wierzymy ci, że masz wiele innych jeszcze wspaniałych pamiątek. Powiedz mi jeszcze z takich ludzi znanych, bo to nas wszystkich interesuje, kto na tobie wywarł największe wrażenie.
Ja myślę, że tak naprawdę jakby uogólniając to, najciekawsze dla mnie zawsze były osoby troszeczkę starsze. Nie powiem starszego pokolenia, ale nie mówię tutaj o dwudziesto-trzydziestolatkach, tylko właśnie takie osoby jak już wspomniany um, Anthony Hopkins czy Robert De Niro, um, Dustin Hoffman, Meryl Streep. No, są to osoby, które jakby niczego już nie muszą udowadniać, w związku z tym rozmowa z nimi jest absolutną przyjemnością. Chętnie jakby cofają się do początków, reasumują pewne rzeczy, jakby do pewnych podsumowań bardzo ciekawych dochodzą. I jest to, naprawdę nie jest to monolog, tylko jest to fantastyczna rozmowa dwójki ciekawych siebie ludzi. Oczywiście zdarzają się też te osoby średniego pokolenia, czy troszeczkę młodsze, które są też bardzo interesujące. Ogromno, z ogromną przyjemnością wspominam wywiad z Salmą Hayek, która wywarła na mnie ogromne wrażenie. Uważam, że to była prawdopodobnie jedna z najpiękniejszych kobiet, jakie w rzeczywistości naprawdę widziałam, ale też jej temperament i jej ym, taka chęć pokazania, że kobieta też potrafi, taka przebojowość, no, bardzo mnie zaskoczyły i ogromnie mi się w niej to spodobało.
A gdzie jest tajemnica dotarcia do tych ludzi? Bo ty, decydując się na taką rozmowę, prawda, że powiesz w Polsce dla magazynu, dobrze, ja spróbuję zrobić rozmowę z tym aktorem albo z tym aktorem, ty musisz sama do nich dotrzeć, rozumiem.
Tak, no tutaj poniekąd ym, magazyn jest zawsze pomocny, dlatego że tak jak mówiłam, jest to związane powiedzmy z promocją filmu w Polsce, to wtedy jakby dwie strony są zainteresowane, także jest troszeczkę łatwiej. Ale oczywiście no, całość przygotowania do wywiadu, od odkrycia pewnych rzeczy i ułożenia tej całej historii jest jakby w rękach osoby, która ten wywiad przeprowadza, o czym na pewno bardzo dobrze też wiesz.
Agato, zamawiamy sobie Roberta De Niro do nas na kanapę, także wykonaj tych parę telefonów.
<laughs> Dobrze. <laughs>
Agatuniu, zejdźmy trochę na ziemię z tych gwiazd wielkich i chwilę chciałem z tobą porozmawiać o twojej pasji, która się narodziła półtorej roku temu, jeśli się nie mylę. To jest twój własny nine W Market, czyli W dziewięć Market, a nazywa się nine W, ponieważ jest na drodze nine W.
Tak jest. Tak jest. Tak. nine W.
I miałem okazję tam być i spróbować twoich rozkoszy y, y, cielesnych, prawda, do jedzenia, które macie. Zaraz macie piękną stację y, z takim fast foodem wyższej klasy naprawdę, plus cały sklep i wypieki i wszystko.
Tak.
Powiedz mi, skąd pomysł na to?
No, pomysł zrodził się chyba z życia po prostu. Wydaje mi się, że zawsze um, przede wszystkim mój mąż jest restauratorem od dwudziestego roku życia. W związku z tym to już trochę czasu minęło i miał parę restauracji. W tej chwili ma dwie, poniekąd mamy dwie, no bo to są nasze wspólne, ale jednak on no, zaraził mnie taką chyba i ciekawością i chyba taką, no chyba sympatią do restauracji, aczkolwiek jest to bardzo trudny biznes. Zawsze myślałam, że jeżeli byłaby taka możliwość, żeby otworzyć coś niedaleko domu, ale naprawdę ma- malutkiego i coś takiego wdzięcznego, bardzo europejskiego, no to spróbujemy. No i taka okoliczność się nadarzyła, no zupełnie niespodziewanie, dlatego że miejsce jest, w ogóle miejsce jest historyczne. Palisades, ta miejscowość, w którym jest market, już jest pełna historii.
Wiem, że, że twoje miejsce jest w jakimś potężnym muzeum, wisi namalowane na obrazie.
Praktycznie obraz jest namalowany przez Edwarda Hoppera, który mieszkał w Nyack. Nazywa się Station, stacja i wisi w, wisi w momie, wisi w momie.
Cały czas nie możesz się oderwać od gwiazd, dlatego że co chwilę przychodzą tam bardzo znane osoby, zachwalają ten market twój, prawda?
No, cieszy się sympatią, co jest bardzo miłe.
Ostatnio wydaje, że pan Barysznikow jest starym, starym klientem już w tej chwili.
Tak, Barysznikow jest stałym klientem i najśmieszniejsza historia była z jego żoną, która, to jest bardzo ciekawe, zanim ja otworzyłam market, ona była pierwszą osobą, która przyszła i wywiad ze mną zrobiła. Dlatego, że oni mieszkają y, zaraz, że tak powiem, po sąsiedzku, pięć minut od marketu i praktycznie ci ludzie mieszkający w tej dzielnicy takiej niedaleko są moimi głównymi klientami. I ona pisze do takiej lokalnej gazetki i przyszła zrobić wywiad. Także to było bardzo śmieszne, bo od razu pomyślałam sobie, uuu, to się zaczyna dobrze w takim razie. I tak, i, i muszę przyznać, że to jest bardzo dziwne uczucie.
Wreszcie ktoś z tobą zrobił wywiad, a nie nad...
Naprawdę, bo teraz z racji marketu y, różne wywiady się jakieś, jakoś tam pojawiały. No i sobie czasami myślę, wow, mnie się wydawało, że to jest trudniej zadawać pytania i jakby układać całą rozmowę. Nie, tak być pod obstrzałem wcale nie jest łatwo.
Państwu muszę y, powiedzieć, że na pewno nie jeden z was kiedyś na Manhattanie zawitał do Cinema Cafe, które razem z mężem prowadzisz już od wielu, wielu lat. Wiem, że jedna jest na trzydziestej czwartej ulicy, jeśli się nie mylę, i drugiej Avenue?
Tak jest. Trzecia, trzecia.
Trzecia Avenue, a druga jest na czterdziestej
Czterdziesta piąta i piąta.
Brasseria, tak?
Tak, Cinema Brasserie.
Cinema Brasseria.
Tak, tak.
Także też polecam, wspaniałe miejsce.
Dziękuję bardzo.
No i poproszę tą anegdotę z Barysznikowem, którą mi opowiedziałaś przed programem.
Yy, więc historia marketu jest taka, że ym, są to dwa budynki, bliziutko siebie stojące. Na początku otworzyłam market i około pięciu miesięcy później otworzyłam Filling Station, bo to jest nazwa miejsca obok, który, y, które oferuje y, gourmet hamburgery, hot dogi, domowej roboty frytki i słodkie frytki, lody. Także zawsze mi się wydawało, że to będzie miejsce na pewno dla dzieci i dla młodzieży. Natomiast wszyscy dorośli, którzy lubią takie bardzo eleganckie jedzenie i zdrowe, będą przychodzili do marketu. Więc jak przyszła Liza, żona Barysznikowa, któregoś dnia z synem i przyszła, żeby go przedstawić. On podróżował, przyjechał pierwszy raz. Ja mówię do niej, no to fantastycznie, to nareszcie syn będzie zadowolony, będę miała nowego klienta, bo to miejsce tak naprawdę było tworzone z pomysłem o ludziach w takim wieku. A ona do mnie mówi, co ty mówisz o ludziach w takim wieku? Mój mąż tu codziennie przychodzi i siedzi i codziennie te hamburgery je. I ja mu wczoraj powiedziałam, Misza, jak ty będziesz te hamburgery jadł, to ty już nigdy nie będziesz tańczył.
Powiedz mi jeszcze, wiem, że tam są jakieś polskie elementy w, w twoim markecie.
Tak.
Widziałem ostatnio, jak byłem, polskie przetwory. Co tam jeszcze masz polskiego?
No więc no staram się, żeby był jakiś polski akcent, no więc polskie przetwory, y, troszkę polskich serów było. Jak moja mama była w tamtym roku trzy miesiące, więc zagoniłam ją do kuchni i poprosiłam, żeby porobiła trochę przysmaków naszych. Także były i świeże pierożki, i były naleśniki, co jeszcze było? I były śledzie. No, sprzedawało to się fantastycznie, czyli najwyraźniej jest ogromne zapotrzebowanie na tego typu jedzenie. Ale niestety mama mi się zbuntowała po dwóch miesiącach, powiedziała, że strajkuje, że ona przyjechała tu na wakacje i gotować nie będzie. No i się skończyło. <laughs>
Z twoich historii i z masy ludzi, których poznałaś, wynika mi, że tutaj się szykuje jakaś chyba książka albo coś, musisz to wszystko opowiedzieć. Naszego programu nie starczy, żeby zahaczyć o wszystko.
Ach. No ta książka to się już tak szykuje od lat pewnie piętnastu i już czasami to mam duże wątpliwości, czy w ogóle coś uda mi się napisać i wtedy zadaję sobie pytanie, dlaczego? Czy dlatego, że brakuje czasu, czy dlatego, że za dużo wymówek, czy dlatego, że ym, za mało organizacji w życiu, czy może dlatego, że za wiele rzeczy jakby ym, trochę jakby się łapie w tym samym momencie. No jedno muszę przyznać, że mam wiele osób, które mnie bardzo popierają, które mnie namawiają, które krzyczą na mnie, jak to tak, że książki nie ma. Pomysł jest i jakby jest rozpoczęta, że tak powiem. Staram się poskładać te wywiady wszystkie, o których częściowo rozmawialiśmy, w jakąś ciekawą książkę, która byłaby historią, tylko muszę jakiś klucz znaleźć do tego, dlatego że są to wywiady z różnych lat i nie chciałabym po prostu, żeby one się zestarzały, żeby to była ciekawa forma przeczytania czegoś dla, dla czytelnika. Książka kucharska też jest w powijakach. Mam pomysł na nową książkę kucharską teraz. Poza tym jeszcze co? Wiersze też poniekąd miały być wydane, ale nie ujrzały nigdy.
Wiersze! Zaskoczyłaś mnie!
No tak, były publikowane kiedyś w Kurierze dawno temu. Później jakoś tak odłożyłam je na bok, nie wróciłam do tego. Czasami sobie myślę, a szkoda, bo taki tomik byłby fajny nawet, żeby coś sięgnąć, żeby zobaczyć, że coś jest jakby złożone razem. Bo tak naprawdę Gazetę czy magazyn przeczyta się i się odkłada. I prawda, później ciężko jest do tego jakby, jakby sięgnąć. Natomiast wszystko można włożyć do jednych, do dwóch okładek i napisać to w formie książki. Potem łatwiej jest jakby do tego wrócić. No i można się wtedy pochwalić, że coś mam w ręku.
No słuchaj, ja bardzo chętnie wracam do naszej pracy. trzynaście, trzynaście magazynów nam się udało.
trzynaście. Szczęśliwa liczba była bardzo.
Szczęśliwa liczna, liczba.
Tak.
Ale z niecierpliwością czekamy na książkę. Myślę, że takim jeszcze motywatorem twoim jest, muszę wspomnieć, Zosia Kłopotowska chyba, prawda, z Kuriera Plus.
Mhm. Bardzo. To ona jest ta, która, która bardzo popiera, która bardzo krzyczy i która bardzo mi tutaj, tak, tak, muszę przyznać ogromnie.
Czy już
Wielka przyjaźń i fantastyczna współpraca. Tyle lat, dwadzieścia dwa lata.
masz przesympatycznego męża, Stavrosa, który robi wspaniałe hamburgery i stejki, którego poznałaś już dziewiętnaście lat temu.
<laughs> Dziękuję bardzo. Mm.
Gdzie go poznałaś?
Poznaliśmy się na Manhattanie w jego restauracji. Wtedy była tylko jedna, ta na trzydziestej czwartej. No i tak jakoś się zrodziła sympatia, tak, i pasja do, do rowerów, do sportu.
Jedno za drugim.
Bo obydwoje ogromnie lubimy sport i faktycznie ten rower nas jakoś tak połączył i zaczęły się wyprawy do Parku Centralnego i długie rozmowy. No i właśnie już tak dziewiętnaście lat.
Nauczyłaś go coś po polsku, czy nie?
Ach, to tak nie, niewiele, przyznam szczerze. Bardzo mi szkoda, bo plany były wielkie z obydwu stron. Ja miałam mówić przepięknie po grecku, on, on płynnie po polsku. Myślę, że mój grecki jest lepszy niż jego polski. Ale pamiętam, jak lat temu, może osiemnaście czy siedemnaście, pojechaliśmy do Polski i ja poszłam coś załatwić, zostawiłam go na ławce na dole przed budynkiem i y, wróciłam za jakieś pół godziny i on do mnie mówi, już mnie nigdy nie zostawiaj samej, tu nie wiesz, co tutaj się dzieje. Ja mówię, no co się stało? On mówi, no wszyscy się mnie tu pytają o, o coś w tym budynku, a ja wszystkim mówię, nie mówię po polsku, a każdy mi mówi, a co tam pan mówi, pan dobrze pan mówi. <laughs>
Jak to w Polsce? A twój grecki, ty uczyłaś się w domu, czy byłaś w Grecji, czy...
To znaczy trochę się uczyłam, poza tym y, moi teściowie mieszkali z nami przez rok. Także no, oni nie po angielsku praktycznie bardzo mało mówią. Także y, no, znajomość rzeczy w lodówce jest dla mnie idealna, ponieważ moja teściowa gotowała codziennie, tak jak w Grecji, było śniadanie i obiad i kolacja i codziennie mi pokazywała wszystko, co jest w lodówce i kazała powtarzać i po sobie. Także na pewno znajomość produktów i potraw greckich jest idealna.
Agatko, ponownie planuję wybrać się do nine W Market na twoje specjały i co mi polecisz, powiedz mi tym razem?
Dziękuję bardzo. No więc jeżeli to będzie w przeciągu najbliższych trzech tygodni, na co serdecznie zapraszam, również Państwa tutaj, Ym, jak przystało na dobrą germanistkę, bo ja to jest praktycznie to, co ja skończyłam, moje studia to jest germanistyka i studiowałam w Niemczech przez dosyć długo i miałam okazję być parę razy na tamtejszym Oktoberfest. W związku z tym postanowiłam tą tradycję jakby przechować i zaproponować w markecie. Będzie to już drugi Oktoberfest. Cała impreza będzie się odbywała trzynastego października w markecie od koło godziny od dwunastej powiedzmy do może szóstej, siódmej wieczorem. Mamy tradycyjną muzykę, oczywiście na żywo. Będzie tradycyjne jedzenie, tak jak to jest na Oktoberfest.
Bratwurst.
Będzie Bratwurst, będzie Weisswurst, będą specjalne hamburgery, będzie tak zwany szukut, czyli kapusta, będą precle. Dożynki powinnam zrobić, ale <laughs> może w przyszłym roku. Ale będzie też ogromny flea market i tam będą polskie akcenty. Na tym będzie troszkę polskiej sztuki, myślę, że będzie troszeczkę polskiego jedzenia, także polskie akcenty będą.
Bardzo się cieszę. Agata, życzę Ci wszystkiego najlepszego z marketem.
Dziękuję bardzo.
Czekamy z niecierpliwością na książkę. Na pewno będzie fascynująca, bo gdy z...
Presja, presja teraz.
Tak, to ty musisz mieć presję, bo, bo masz tyle wspaniałych rozmów z tyloma wspaniałymi ludźmi, że jak to zbierzesz do kupy, to na pewno będzie bestseller. Także życzę Ci wszystkiego najlepszego i dziękuję Ci bardzo, że przyszłaś do nas.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję również.
Państwu też dziękuję za uwagę i zapraszam w przyszłym tygodniu na kolejną kanapę.